Na zabytkowym moście przez Wisłę w Tczewie ruszył najtrudniejszy logistycznie etap robót, a w tczewskim starostwie zapadają właśnie decyzje dotyczące dalszego kształtu odbudowy obiektu. Wszystko wskazuje na to, że całość zostanie odbudowana w wersji historycznej.
Spotkaliśmy się w gronie członków zarządu powiatu, byli przedstawiciele firmy Europrojekt, która w tej chwili przeprojektowuje przęsła po stronie zachodniej. Byli również pracownicy Wydziału Inwestycji, przewodniczący klubów rady w naszym, w naszej radzie, w naszym powiecie i, i przedstawiciele również społeczeństwa, Społecznego Komitetu Odbudowy Mostu oraz takiego stowarzyszenia Fundacji Pojednanie Most. Rozmawialiśmy właśnie na temat jak gdyby drugiego i trzeciego etapu remontu mostu, ale również spraw związanych z przeprojektowaniem, ponieważ w tej chwili oczekujemy na finalizowanie projektu tych dwóch przęseł, o których wspomniałem, po stronie Tczewa. Natomiast musi zapaść decyzja co do przyszłości przęseł po stronie wschodniej, po stronie Lisewa. Jest decyzja wstępna konserwatora wojewódzkiego zabytków o tym, aby te przęsła, czy to przęsło wpisać do zasobu zabytków województwa pomorskiego, co pozwoli na to, żeby wystąpić na przykład do ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego o finansowanie remontu tamtej części.
Starosta tczewski spotkał się ostatnio z konserwatorem zabytków. Celem było wpisanie ponad stuletnich przęseł od strony Lisewa do rejestru zabytków.
To jest historyczne, to jest, i jest wariant pierwszy i wariant drugi.
W przyszłości ułatwi to pozyskanie środków z resortu kultury.
Wariant drugi będzie w momencie, kiedy ten element, czyli to... W tej chwili realizowany jest remont na przęsłach historycznych. Czekamy na przeprojektowanie dwóch przęseł po stronie zachodniej do modelu, czy, czy według kratownicy Lenza. Natomiast niedługo powinniśmy dostać zgodę konserwatora o wpisaniu tego przęsła do rejestru zabytków i będziemy musieli przystąpić do przeprojektowania również tego przęsła już według historycznych jak gdyby parametrów. Projektanci stwierdzili, że prawdopodobnie koszty będą wyższe niż wymiana na przykład na te nowoczesne. No ale historyczne elementy, no myślę, warte są tego. I będzie element tutaj takiej przerwy, specjalna podpora musi powstać, ponieważ to jest też jak gdyby zalecenie konserwatora, ale również i oczekiwanie ze strony, bym powiedział, społecznych oczekiwań, żeby uwidocznić ten element wojny wyrwany czy urwany Kawałek przęsła, czy, czy, czy wycięte te przęsła. Tak, żeby było widać, że tutaj się kończy jakiś etap historii mostu w tym miejscu.
A co o ostatnich ustaleniach sądzą miłośnicy historii dawnego Tczewa?
Jesteśmy bardzo zadowoleni. Most ma zostać odbudowany w wersji historycznej, czyli w takiej wersji, o którą apelujemy od wielu, wielu lat i którą popierają tysiące mieszkańców naszego miasta. Oczywiście proces odbudowy mostu będzie rozłożony na lata, ale już drugi etap ma być przywróceniem przęseł Lenza na miejscu przęseł E S T B, czyli tych przęseł nurtowych. W najbliższej przyszłości nam się marzy, żeby most został odbudowany, żeby był przejezdny i żeby się stał atrakcją turystyczną na trasie Gdańsk-Malbork. To będzie także bardzo dużym bodźcem do rozwoju dla naszego miasta i dla Starego Miasta. Bardzo dla nas ważna jest także funkcjonalność, szczególnie odbudowanych przyczółków od strony Tczewa, ponieważ powstanie tam, powstaną tam trzy piętrowe kazamaty, tak jak były w oryginalnym projekcie budowlanym, które będą miały ponad dwa tysiące metrów kwadratowych powierzchni. Chcielibyśmy, żeby to zostało wykorzystane na miejsca, które przyciągałyby turystów, ale także przyciągałyby mieszkańców naszego miasta. Chodziłoby na pewno o upamiętnienie historii mostów tczewskich, ale nie tylko. Są pomysły, żeby w tym, w tych przyczółkach znalazło się także Muzeum Mostów Polskich. Fajnie, żeby w tych przyczółkach również znalazło się miejsce na jakąś restaurację, kawiarenkę, może być również hotel pod mostami.
Roboty trwają, odbywają się też rozmowy dotyczące dokumentacji. Teraz pozostaje szukanie finansowania dalszych etapów remontu, a środków trzeba sporo, bo cały remont może kosztować nawet sto pięćdziesiąt milionów złotych. Jest wstępna zapowiedź ministra Kazimierza Smolińskiego, że w najbliższej przyszłości znajdą się pieniądze na wymianę przęseł typu E S T B. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, most mógłby zostać przejezdny od dwa tysiące dwudziestego roku.